Cześć, witajcie w kolejnym podsumowaniu. Mamy już koniec sezonu, ogrodnik już praktycznie skończył swoją pracę, dlatego zapraszam Was do oglądania. W tym tygodniu działo się naprawdę dużo, oj dużo, ja nie wiedziałem, w co mam ręce włożyć. Tak naprawdę jak zacząłem po, w poniedziałek pracę, pracę, trochę za dużo powiedziane. Tak jak się w poniedziałek obudziłem, zjadłem śniadanie i to by było w sumie na tyle. Nie no, żartuję. Tak naprawdę w poniedziałek były ostatnie przygotowania do tego, żeby przy-, przyjąć sprzęt, który miał przyjechać następnego dnia. Ponieważ nie miałem jeszcze wcześniej do czynienia bezpośrednio z tym sprzętem, nie wiedziałem, jak długo będzie trwała usługa i jak długo będzie trwała realizacja, jak się skończy. W związku z tym pojechałem jeszcze dokładnie sprawdzić, e, miejsce, w którym, e, będzie realizowana usługa. A co to była za usługa? Otóż to była usługa, w której, e, pierwszy raz miałem okazję skorzystać z usługi maszyny, jaką jest koparka łańcuchowa. Taka koparka łańcuchowa, która wygląda jak pilarka łańcuchowa do cięcia drewna, z tym, że na kółkach i do rycia w glebie. Usługa bu-, poszła naprawdę sprawnie, byłem zaskoczony jak szybko, ponieważ, tak jak mówię, wcześniej nie miałem okazji skorzystać z takiego sprzętu, więc naprawdę nie wiedziałem, jak to długo potrwa i poszło naprawdę przyzwoicie i szybko, także, także pod tym względem byłem bardzo zaskoczony. I tutaj przy okazji właśnie odwiedzin elektryka mieliśmy do położenia kabel, tu akurat trochę niezależnie od tego, co ja robię, ale też przy okazji wykorzystałem to miejsce, ponieważ jak możecie pamiętać, miałem tutaj przypadek przelewającego się zbiornika na wodę do nawadniania.
Czemu nam się zbiornik nie chciał napełnić? Całym problemem niezałączania się e, uzupełnienia zbiornika. Gdyby tylko takie problemy były w ogródku.
Jako opcję, że może być uszkodzony kabel, dlatego nie rozłączałem się czujniki. W związku z tym przy okazji właśnie kopania tego rowu do innego przewodu, e, wrzuciłem również przewód, e, zapasowy do tych czujników. W przyszłym tygodniu w planie jest również jeszcze naprawienie instalacji nawodnieniowej w ogrodzie, w którym, który widzieliście jakiś czas temu, gdzie była koparka i był budowany basen. No tutaj ze względu na to, że jednak był głęboki wykop, no było bardzo prawdopodobne, że uszkodzimy rury i tak też się stało. W związku z tym w momencie, kiedy już będzie postawiona budowla w postaci fundamentów i ścian tego basenu, ja po prostu zrobię obejścia i po-, pomontuję tutaj te wszystkie rury, które już niestety były uszkodzone podczas wykopów.
Również trafił się drenaż, który w tamtym miejscu był. Ze względu na to, że tutaj drenaż idzie bardzo, przechodził dosłownie przez sam środek tej budowli, zrobię tylko i wyłącznie obejście w koło, w koło basenu. Także tutaj nie będę go rozsączał przy samym basenie, ze względu na to, żeby po prostu ta woda nie podsiąkała nam w mury tego basenu. Także, także to jest tyle, co się w tym tygodniu działo. Praktycznie już nic się nie działo. Nie, w tym tygodniu jeszcze odwiedziłem, tak, dzisiaj odwiedziłem jeszcze ogród, który widzieliście też, jak zakładałem, chyba w lipcu, czerwcu, w maju. Tak, to była pierwsza połowa roku. I tam jeszcze było do zabezpieczenia kilka, kilka roślin. No także niewiele się działo, no kurczę, co ja wam mam dzisiaj powiedzieć? No tydzień był jaki był, zleciał, montuję dla was filmy, te, które mam zaległe, bo nie miałem wcześniej czasu. No i tyle, przygotuję jeszcze kilka innych, ale to myślę, że to nie będzie koniec. A nie będę nic mówił, bo nie, jeszcze nie. Także to by było tylko tyle, więc daj łapkę w górę, jak ci się spodobał film, jak ci się nie spodobał, to daj łapkę w dół, bo i tak licznik już nie pokazuje, ile jest łapek w dół. Czy ci się spodobał ten film, to ty wiesz najlepiej i daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i widzimy się za tydzień. Na razie, cześć, pa!